Przyjebało po uszach. O, już myślałem, że coś dojebałem, ale chyba nie. Przyjebał tak alarmem po uszach. <laughs> Is safe to continue, please press and hold. Please take off button. Please press. Dobra, możemy iść, ale poczekamy chwilę, niech odjedzie sobie ten kontener. A lampka się jeszcze świeci. Nie wiem, czy jeszcze mamy jakieś tikety brać? Nie, please wait. Dobra, nie wiem, wszystko. Ciekawe, nie wiem, czy mi dadzą jakiś kwitek. A tu pewnie przy wyjeździe. Ogólnie. Ogólnie spoko. No ale stresik za pierwszym razem zawsze jest, co? No. No. Nie ma co. Ale nie ma co się bać. Cóż tu się może stać? Bardzo fajnie to bezpieczne rzeczywiście, tam o wszystko pyta, samemu się przytrzymuje przycisk, żeby opuścić suwnicę do końca. Fajnie. Dobrze, to nawet to rozkminili. Dobra, to teraz jedziemy do wyjazdu. Może wyjechać będzie łatwiej, kuźwa, jak wjechać to. <laughs> O. Żebym kuźwa się popisał. Aha. Się popisał. Teraz tutaj, żeby wyjechać stąd. O. O, pojedziemy za tamtym może, nie? Nie, to jest Rail Terminal. E, tędy sobie wyjedziemy. Tak. Tu jedziemy. Na rondzie jak po europejskiemu. Znaczy się po, po jak na kontynencie, kuźwa, ten. <laughs> Człowiek zapomniał już troszeczkę, jak się jeździ po kontynencie już. Ostatni raz w wakacje byłem. No. Ostatni raz we wakacje. Uff.
Hmm. Ale... No nawet spoko, spoko ten porcik. Rzeczywiście dość duży jest. Zresztą choćby nawet tam nie mam jakiegoś wielkiego porównania, bo tylko w Southampton byłem. <laughs> W porcie. No i w Portsmouth. A w Portsmouth to taka pipi, pipizdówka. Malutki porcik jest w Portsmouth, ale tam same, praktycznie same owoce tylko przychodzą, takie kontenery chłodnicze. Mm. O. Nieźle, kuźwa, nieźle. O. Ja mam. I tak to wygląda. Idźmy na tą stronę, co powinniśmy teraz. No, ale człowiek się czuje normalnie. Po, norma-, po dobrej stronie jedzie. No i tak, i teraz będziemy jechali. Jesteśmy na, m, przy Londynie, London Gateway. Jedziemy do Southampton. Też jest port D P World. E, tak jak i ten. Tylko że tamten nie jest tak zautomatyzowany jak tutaj. Tam jeszcze ludzie. Ale też wcale nie. No jest chyba, no, troszkę mniejszy chyba jednak jest ten. Ten bardziej rozciągły jest, rozlazły, ale tamten w Southampton też nie jest wcale taki mały. O. To już mamy przepustkę, przepustkę już mamy już do dwóch portów. No. Zawsze to coś już, nie? Coś nowe doświadczenie. Troszkę człowiek mądrzejszy. Albo i głupszy. <laughs> Zależy, z której strony by patrzeć, nie? Mm. Tak sobie jadę dwadzieścia, dwadzieścia, ale spoglądam na kilometry, a tutaj można dwadzieścia mil, a ja się tak pitolę. Czekajcie, bo tu musimy tutaj przejechać. Dobra.
Znaczy, wjedziemy na skanowanie. No i dobra. Gdzie my tą kartę mamy, bo będziemy przykładać kartę. Pewnie znów. Gdzie to podjechać? Chyba wszędzie, obojętnie. Co? Sobie podjedziemy. Szmykens, pykens. I to. Przyłóż kartę. There you go. No content accept. Please proceed. Ok. No to do widzenia, ciocia Gienia. Dobra. Dobra. Okidoki. See you later, alligator. No i dobra, ciśniemy teraz na Southampton. Po drodze sobie jeszcze pauzę pół godziny zrobimy, bo nam zostało godzinę czterdzieści jazdy, a na pewno się nie wyrobimy. A na pewno się nie wyrobimy w tym czasie. Za chwilę skończę nagrywać, zostawię baterię na, na Southampton. Southampton też wam pokażę co i jak. I to takie będzie taka lekcja, może komuś się przyda. Zawsze to jakoś pewniej się jedzie, jak cokolwiek się widzi wcześniej. Ale kuźwa. Oj. A zrobimy na pace. Jedź. Tydym. No, o, tu jest bardzo dobre rozwiązanie. Popatrzcie, jaki tu jest duży parking zrobiony. I to jest specjalnie tutaj dla kierowców, co, co przywożą tu kontenery, czy zabierają, nie? Bardzo duży parking, kuźwa, i sobie śpisz spokojnie, nie martwisz się o miejsce gdzieś. Super. To jest normalnie mistrzostwo świata, co tu zrobili. Bardzo to jest chwalebne dla nich. Pięć gwiazdek za to. Za to, za pomysł, bo jak tam jest w środku, no to nie wypowiem się, bo jeszcze tam nie byłem.
W dół. Pierwsza czterdzieści pokazuje. Na przejazd do Southampton. Plus, y, plus pauza. No to sobie weźmiemy V B S-a. Druga, trzecia. No.